Teraz pokażę działanie tego sekatora sztilowskiego. To się nazywa no, mniejsza z tym zresztą. Ne. O, idzie, ale dość o, z pewnym trudem. O Jezu. Aparat rozwalę. No, pójdzie z trudem. Dosyć. No, jeszcze zmienię kompletnie zdanie o nim. Tak będzie lepiej. Trochę lepiej. Natomiast wezmę tamten sekator z Fiskarsa. Keine problem. Keine problem. No nie. Pięknie idzie. Nie wiem, jaka to jest grubość, ale to już nie ma znaczenia. Jak tamten wymiękał przy niej. Dobra. Teraz co? Teraz to zobaczymy. Tak, żeby to nie poleciało mi na moją komórkę nieszczęsną. Oj, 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 oj. Jest gąszcz jednak spory. Wszędzie zahaczam o coś. Dobra. To będzie widać. O. Tutaj muszę jednak wyciąć. Z tyłu. Tego nie widać za mną. A teraz, żeby zrobić miejsce kamerce, a teraz z przodu będę ciął. To wiadomo. No nie tnę, jak żeście zobaczyli, nie tnę na całej długości rączek, tylko w pół. Bo tu ledwo się mieszczę. Tutaj zakładam. No i idziemy. Bez żadnych problemów.
Bez żadnych problemów. A teraz biorę sztilowski. Szkoda, że sad przycięłem niedawno i nie mogę na czym zademonstrować tych sekatorów. No i to już jest problem. Zaraz. Spróbuj tutaj się maksymalnie ustawić dobrze do tego. Nie założy, powinno uciąć. No utnie. Utnie, ale kurde. Utnie, ale ledwo, ledwo. Z dużym wysiłkiem. O, cholera. Męka. Męka. A z tym... Ale już tak ciąłem po tym, co on zrobił po tym miejscu. Tylko tutaj trzeba jeszcze raz test powtórzyć. Bez problemu. Bez problemu. Zobaczcie, czy dobrze widać. Dobrze widać. Nie wiem, gdzie on 5 cm jest w stanie być. No, teraz troszeczkę jednak to mnie sił kosztowało. Co się dzieje? Zaraz ludzie będą patrzeć jak na wariata. No tutaj widzimy jednak jest ten szerszy rozwarcie jest tych nożyc. Przycięte. To za sobą wezmę, żeby zobaczyć, jaka to jest grubość tego materiału.
No i cóż, spróbuję teraz na tym sekator Stihla. I cholery. Nie będę się męczył. Nie da rady. Nie da rady. Ten ostry jeszcze jest. Nie widać na nim za bardzo zużycia mocnego. Żadnych szczep nie widzę. Powinno być dobrze. Nie da rady. To jeszcze przytnie. To trzeba być naprawdę osobą obdarzoną dużą siłą, żeby tym robić. Także kobietom tego sekatora nie polecam. No, chyba na tym zakończymy moje filmowanie. Biorę to do oceny. Tu jeszcze jedno wetnę. Jeszcze. To trzeba założyć ładnie. Nie, nie będę ciął. Szkoda. Wiecie Państwo, grunt to tutaj po prostu trzeba dobrze założyć. Tu trzeba po prostu dobrze założyć ten sekator. I idzie wspaniale. Trzeba to robić z wyczuciem. I to by było tyle. Tyle na tyle. Dziękuję.